Przytarli Ci auto na mieście i nie wiesz, co z tym zrobić? Cześć, zapraszam Cię na kolejny odcinek. Ten odcinek będzie dotyczył zarówno profesjonalistów, jak i entuzjastów, a może również osób, które szukają pomysłu na jakiś mini biznes. Flex PXE, bo o nim mowa, to maszynka, która naprawdę odmieniła naszą pracę i zresztą zobaczcie, jak jest już wyniszczona. Chłopaki wyrywają sobie z rąk PXE, ponieważ jest to bardzo uniwersalna maszyna, akumulatorowa, dzięki temu możemy działać wszędzie. Natomiast nie chcę tutaj rozgadywać się na temat samej maszyny, natomiast mam pewien pomysł na zastosowanie. Trafia do nas bardzo dużo osób z przycierkami, takimi parkingowymi. Oni nie chcą robić detailingu, oni chcą tylko przepolerować ten element, żeby uniknąć lakierowania. Nawet jeżeli to nie będzie wyciągnięte na 100%, to nie będzie ideał, tak czy inaczej, każda poprawa, zaoblenie tych rys, ostatecznie zrobienie jakiejś drobnej zaprawki jest dla nich wystarczające. Koszt jest dużo mniejszy niż lakierowanie całego elementu. Oczywiście mówię tu o takich przycierkach, gdzie nie ma już wgniotek albo nie jest to wszystko wytarte do podkładu. Mówimy, jeżeli jest to wszystko na powierzchni lakieru bezbarwnego, ewentualnie pojedyncze rysy, które są głębsze i które zostaną spłycone. No właśnie, i klienci, którzy do nas trafiali, zawsze musieliśmy wyciągać te kable na zewnątrz, podpinać maszyny, natomiast odkąd mamy PXE, po prostu bierzemy walizeczkę, papierki, szybkie przymatowanie, zmiana pada, pasta, polerujemy, docieramy. Cały zabieg trwa, no, w zależności od wielkości przycierki, od 20 do 40 minut i dzisiaj Wam pokażę. Natomiast dzisiaj pokażę Wam właśnie jak działać w plenerze. Nie będę tego nagrywał tutaj w pracowni, tylko wyjdziemy na zewnątrz i tutaj właśnie, to jest jeszcze ten pomysł na biznes. Być może ktoś z Was to wykorzysta, ale podsuwam taki pomysł, że inwestycja w taką maszynę to jest w granicach 2000 zł. No wiadomo, jakieś podstawowe pady, pasty, dodatkowe, nie wiem, mikrofibry, to jest dodatkowy koszt około 500 zł i mamy set, z którym możemy dojechać do klienta i zrobić mu taką przycierkę na miejscu. Myślę, że bardzo ciekawy temat i myślę, że jeden z tytułów będzie trochę taki clickbaitowy, ale ten Jak zarobić tysiaka w ciągu dnia? Sprzedaję Ci patent na biznes. Myślę, że jest to do zrealizowania. Swoją drogą jestem ciekawy, co o tym sądzicie, ale nie przedłużając, wychodzimy na zewnątrz i przechodzimy do działania. Co prawda jesteśmy pod firmą, natomiast symulujemy warunki pracy w plenerze. Zacznijmy od przemycia, jakiś quick detailer. Jak widać, uszkodzenie nie jest tragiczne, natomiast jest sporo dosyć głębokich i pośrednich zarysowań. Tutaj nawet widać u góry takie lekkie zmatowienie. Najbardziej boję się tego rantu, ponieważ jest mocno poszarpany i trzeba tu bardzo uważać, ale po kolei wszystko powiem, jak do tego podejść. Powierzchnia została na szybko przemyta kudekiem. Warto teraz wziąć glinkę, przeglinkować tą powierzchnię, żeby to wszystko nam nie wbijało się w papier podczas matowania. Teraz czas na odtłuszczenie alkoholem izopropylowym. Zawsze możecie rozpocząć od polerowania, zanim przejdziecie do matowania, natomiast nabierając doświadczenia będziecie wiedzieli, kiedy co wybrać. Ja tutaj nie będę tracił czasu na polerowanie i przejdę od razu do matowania. Natomiast mówiłem Wam o tym rancie, więc zabezpieczę go cienką taśmą i ten rant tak samo, ponieważ będę matował maszynowo talerzem o średnicy 80 mm, więc tutaj ten talerz troszeczkę będzie mi wystawał. Mając do czynienia z oryginalnym lakierem, czy też takim lakierem, który ma dosyć sporą morę i nie chcemy zrobić wypłaszczenia w tym danym miejscu, musimy wybierać odpowiednie papiery. I tutaj mam z Kovaxa Baflexa, który zobaczcie jest taki bardzo giętki, na miękkiej przekładce i dzięki temu utrzymamy tą morkę. Drugim takim papierem jest jeszcze Mirka Abralon czy 3M Trizac, tylko tamte papiery są na mokro, Kovax jest na sucho, więc mamy od razu podgląd sytuacji. W tym przypadku papier 2000 myślę, że będzie wystarczający. Jedziemy z tematem. Część rys jest bardzo głębokich i teraz dokładnie widzimy, które z nich jeszcze pozostają. Nie ma jednak co szaleć tutaj, ponieważ jesteśmy na plastiku i do końca nie możemy tego zmierzyć. Po drugie, będziemy jeszcze polerować, więc to też jest jakieś zejście lakieru, więc nie przesadzajcie, mierzcie siły na zamiary.
W PXE mamy możliwość zamontowania rotacji albo dualki o skoku 3 mm bądź 12. Do matowania wykorzystałem 3 mm, teraz zmiana głowicy na 12 i rozpoczniemy polerowanie. Futerko już zapięte, w tym przypadku mam bardzo agresywny pad Honeya Ultra Cut. Ładujemy hard cuta. Na początek damy troszeczkę więcej, 5 grochów, ponieważ mam świeżego pada. Dzień dobry. <laughs>
Jo. Dobrze, no w plenerze.
W plenerze. Po wycięciu oczywiście czas na wykończenie. Moja ulubiona jak zwykle żółta gąbka i Perfect Finish od ADBL. Gotowe. Niestety jest jeszcze dużo bardzo głębokich zarysowań, które zostały, ale one są mocno wypłycone. Jeżeli się przyjrzymy, to będzie widać, że są takie pozaoblane. No, niestety ten rand dostał najbardziej, on jest taki poszarpany. Tutaj można by było pokombinować jeszcze z jakąś ewentualnie drobną zaprawką, ale też pamiętajcie, że zaprawka no, nie zawsze wygląda estetycznie. Czasami lepiej zostawić coś takiego i wbrew pozorom rzuca się to dużo mniej w oczy. No, takie uszkodzenia najlepiej oceniać zawsze z tego metra, tak? Ciężko tutaj przy takiej przycierce zrobić coś idealnego, chociaż bywa różnie, powiem Wam, bo czasami uszkodzenie wygląda naprawdę tragicznie, a finalnie udaje się osiągnąć świetne rezultaty. I odwrotnie, czasami jest, a pójdzie spłatka, a jednak gdzieś tam nie widzimy, nie dostrzegamy, że jest aż tak dużo głębokich rys, których później jest ciężko, które jest później ciężko usunąć. Najważniejsze jednak, że unikniemy lakierowania. Oczywiście każdy ma troszeczkę inne poczucie estetyki. Jednym to będzie nadal przeszkadzało i ich gryzło, innym to totalnie wystarcza. A mimo wszystko lakierowanie takiego zderzaka kosztuje w granicach 800-1000 zł, a w naprawdę dobrych warsztatach powiedziałbym, że cena dochodzi nawet do 1500.
Praca skończona. Spokojnie za taką usługę możecie pobrać od 100 do 150 zł i uważam, że jest to uczciwa cena dla obu stron. Ważne, żeby klient był oczywiście finalnie zadowolony. Powiedziałem tam w trakcie odcinka też na temat zaprawek, możecie się jeszcze w to zacząć bawić. No właśnie, swoją drogą jestem ciekawy, jeżeli jesteś profesjonalistą, czy masz PXE i co sądzisz o tej maszynie? Czy rzeczywiście ułatwiła Ci pracę? Bo dla nas jest to naprawdę świetne rozwiązanie. A jeżeli jesteś entuzjastą i wrzuciłem już Ci ten pomysł na biznes, to dajcie znać, czy jest to dobry pomysł, czy jest ktoś, kto się pokusi na to, żeby rzeczywiście w ten sposób podziałać. No dobra, musicie jeszcze nauczyć się polerować, ale musicie wrócić do naszych innych filmów, bądź odwiedzić nas na szkoleniu i temat będzie zamknięty. Dzięki za uwagę, dzięki za spotkanie w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!